Rozpocznę od takiej historii, która no już ma trochę wieków. We Wiedniu jest taki zwyczaj, że podczas pogrzebu Habsburgów w krypcie kościoła braci Kapucynów odbywa się bardzo stary obrzęd. To jest obrzęd, który pokazuje równość wszystkich ludzi wobec śmierci. Na początku procesja podchodzi pod masywne drzwi klasztoru. Za tymi drzwiami mieści się krypta i mistrz ceremonii trzykrotnie puka. I wówczas ze środka jeden z kapucynów zadaje pytanie, mówi: kto stoi na zewnątrz? I wówczas przedstawiciel Habsburgów odpowiada: cesarz Austrii, król Węgier, król Czech. I tu ciągnie się długa litania rozmaitych tytułów. Odpowiedź pada: nie znam nikogo takiego. No i mistrz ceremonii ponownie trzy razy stuka w drzwi i ponownie można usłyszeć, kto stoi na zewnątrz. Odpowiedź: Rudolf, cesarz Austrii, król Węgier. Tutaj odpowiedź jest krótsza i drzwi nadal pozostają zamknięte. Więc ponownie trzeci raz stuka się w drzwi i ponownie z krypty pada pytanie, kto stoi na zewnątrz. I za trzecim razem pada już inna odpowiedź. Przedstawiciel Habsburgów mówi: Rudolf, śmiertelny grzesznik. I krypta zostaje otwarta. Ta scena, ona jest bardzo mocna teologicznie i bardzo prawdziwa, jeżeli chodzi o sens. I ona też ma symboliczne znaczenie, bo umiera upór, umiera duma, umiera wielkość, aby mogła narodzić się pokora. Pan Bóg nie liczy tytułów, ale patrzy na pokorę. Kto może odpoczywać w pokoju? Tylko człowiek, który został uwolniony od tego łaknienia, aby w, w oczach ludzi być kimś. Ktoś taki może odpoczywać w pokoju. Kiedy czyta się objawienia fatimskie, ale też objawienia w innych miejscach, jak Gietrzwałd, nasz polski Gietrzwałd, objawienia zatwierdzone przez Kościół, La Salette, Medjugorje, które jeszcze czekają na zatwierdzenie, to możemy zauważyć, że Maria przypomina nam, Właśnie tą prawdę, którą już w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie wielu mówiło świętych proroków, że celem naszego życia jest oglądanie Boga. A to życie na ziemi to miejsce, gdzie oczyszczamy nasze serca, to po to oczyszczamy te serca, żeby móc Boga widzieć. Pan Jezus mówi, błogosławieni są czystego serca, bo oni będą Boga oglądać. Więc w życiu duchowym ogromną rolę odgrywa pamięć o śmierci. Czym jest ta pamięć o śmierci? No na pewno nie jest to chorobliwa pamięć o końcu naszego życia. Taka pamięć sprawi, że człowiek traci chęć do jakiegokolwiek działania w życiu. Przestaje być twórczy, przestaje troszczyć się o swoje życie. No po co się troszczyć, bo i tak wszystko grób pochłonie, można powiedzieć. A jednak w mądrości Syracha czytamy, że ten, kto pamięta swój koniec, nie zgrzeszy. Pamięć o śmierci to jest świadomość, że śmierć może nastąpić w każdym momencie. Najbardziej nieoczekiwanym dla nas. I w każdej chwili możemy stanąć przed obliczem Boga. O tym przypomina nam Maryja. O tym w objawieniach przypomina Maryja właśnie. Że Bóg sądzi człowieka w tym momencie, w którym go zastaje. To nie ma nic wspólnego z apatią, z frustracją, ze zwątpieniem, ze smutkiem. Wręcz odwrotnie. Właśnie pamięć o tym, że nasz dzień ma datę ważności, daje nam impuls, aby każdy dzień wykorzystywać jak najlepiej. I człowiek, który dokonuje aktu skruchy serca, musi bardzo mocno wierzyć w spotkanie z Bogiem. Bo skrucha serca jest zaskarbieniem sobie Królestwa Bożego. A to, jak wielkim szczęściem jest możliwość oglądania Boga, nie da się opisać w żadnych słowach, w żadnych myślach. To jest zupełnie inna rzeczywistość. My zostaliśmy stworzeni przez Boga i nic, co jest mniejsze od Boga, nie jest w stanie nas zaspokoić. I pamiętając, jaki jest cel naszego życia, że celem jest móc oglądać Boga, który jest wypełnieniem wszystkich naszych pragnień, nawet takich, których sobie nie uświadamiamy, to kiedy mamy ten cel przed oczami, to inaczej też patrzymy na krzyż.
Nasze życie więc może stać się modlitwą nieustanną, jeżeli to, co się dzieje, będziemy ofiarowywać Jezusowi. Maryja zapytała dzieci fatimskie, czy chcecie ofiarować się Bogu, aby znosić wszystkie cierpienia, które On zechce na was zesłać, jako zadośćuczynienie za grzechy, którymi jest obrażany, oraz jako wyproszenie nawrócenia grzeszników. I dzieci odpowiedziały, tak, chcemy. Wszyscy święci nam mówią, przypominają, że lepiej przejść swój czyściec na ziemi, niż tam po tej stronie drugiej. Bo dusze w czyśćcu już nic nie mogą zrobić. My możemy się za nich modlić, oni mogą się, one się mogą wstawiać za, za Bogiem, przed Bogiem za nami, ale już nic nie mogą zrobić. I to jest wielka szkoda, kiedy nasz krzyż, kiedy nasze cierpienie, tak w cudzysłowie można powiedzieć, się marnuje. A marnuje się wtedy, kiedy zaczynamy przeżywać je sami i nie oddajemy tego Jezusowi. Nasza pokuta, nasze modlitwy, które wypływają z pokornego serca, te nasze trudności, które oddajemy Panu Jezusowi, to wszystko oczyszcza serce z naszej miłości własnej, ale też w przedziwny, w tajemniczy sposób ma wpływ na zbawienie innych ludzi. To jest przedziwna tajemnica, że cierpienie jednych oddane Jezusowi ma wpływ na zbawienie innych. Kiedyś przekonamy się, jak bardzo. I zanim zaczniemy się modlić na różańcu na sposób fatimski, podzielę się z wami też jedną historią, która od jakiegoś czasu tak mocno we mnie pracuje. To jest historia z mojej rodziny. Miałem kuzynkę, która miała na imię Lucyna i wiele lat temu zachorowała na ciężką chorobę. Ta choroba trwała kilkanaście lat. No i w ostatnim roku ona już nie mogła chodzić, leżała tylko na łóżku, trzeba było ją karmić. A potem już nawet Pan Bóg jej mowę odebrał, nie mogła nic mówić. Jej rodzice mają swoje lata, bardzo dobrzy ludzie, ale już nie byli w stanie się opiekować fizycznie, więc oddali ją do ośrodka opieki. I ona miała jakąś taką olbrzymią łaskę, bo ja tego nie potrafię inaczej nazwać, to jest rzecz nadprzyrodzona, żeby całą tą chorobę przeżywać z wiarą.
Tam nie było pytań, dlaczego ja, po co mi Boże dałeś tą chorobę, tylko to całe to cierpienie ofiarowała za innych. To jest jakaś przedziwna tajemnica odkupienia, że cierpienie jednych w rękach Jezusa ma wpływ na zbawienie innych. Kiedyś się przekonamy, jak bardzo. Święty Tomasz z Akwinu, nasz współbrat dominikanin, ale też doktor Kościoła, on mówił, że cierpienie ma to do siebie, że może w nieprawdopodobny sposób przyspieszyć proces oczyszczania serca i proces świętości. I dzieje się to wówczas, kiedy człowiek nie skupia się na sobie, ale zaczyna skupiać się na Bogu i na innych. To jest bardzo trudne, ale wtedy ogromnie to przyspiesza proces oczyszczenia, świętości. Ale również to samo cierpienie może tak bardzo skupić człowieka na sobie, na swoim bólu i w konsekwencji niestety jeszcze mocniej może wbić w egoizm. To, co utrudnia nam życie, ułatwia nam życie duchowe. I my poprzez krzyż możemy bardzo szybko wiele zyskać. Ale niestety może być też tak, że jeżeli ten krzyż nie jest oddany Jezusowi, to możemy stać się gorsi niż wcześniej. Wszystko zależy właśnie od tego, czy ten krzyż oddamy Jezusowi i czy, czy będziemy może chcieli dźwigać go sami. I ta moja kuzynka Lucyna, ona nieustannie się modliła i cały czas też pytała o innych, jakby niewiele zajmując się sobą. I trzy miesiące temu się z nią widziałem i przyznam się, że się bałem bardzo tego spotkania. No bo co mogę powiedzieć osobie chorej? Prawda? Niektórzy tak trochę złośliwie mówią, że y, łatwo jest mówić o cierpieniu, kiedy się samemu nie cierpi, prawda? Y, więc czasem najlepiej zamilczeć, lepiej być obok. Więc bałem się tego spotkania, no bo co mogę powiedzieć? Bronić Boga, tłumaczyć cierpienie, mówiąc, że wyzdrowieje. Brakuje słów. I kiedy ją zobaczyłem, to zobaczyłem osobą, osobę pogodną na twarzy, uśmiechniętą, rozpogodzoną, wolną. Pisała tylko na kartkach, cieszę się, że cię widzę, potem pytała o innych. A na zakończenie tego spotkania poprosiła o kartkę, poprosiła o długopis i drżącą ręką napisała trzy słowa. Cierpienie jest łaską.
Ja wyszedłem stamtąd z przekonaniem, że dotknąłem czegoś nadprzyrodzonego. Dwa tygodnie temu był jej pogrzeb. I nawet kiedy dowiedziałem się o jej śmierci, to przyznam się wam, że poczułem nawet taką dobrą zazdrość. Jak pięknie i szlachetnie można przejść przez krzyż. To jest oczywiście olbrzymia łaska, ale Bóg może nam dać taką łaskę. Ja nie mam wątpliwości, że ktoś taki był gotowy, żeby móc oglądać Boga, dlatego Bóg ją wziął do siebie. Czyściec miała na ziemi. A my tutaj jeszcze jesteśmy. Więc widocznie nie jesteśmy jeszcze na to gotowi, żeby Boga oglądać. No bo jakbyśmy byli, to by Pan Bóg nas zabrał do siebie. Widocznie po coś tutaj jeszcze mamy być. Do czegoś nas Bóg potrzebuje, jesteśmy Mu potrzebni. A może serca jeszcze musimy oczyścić. Niewątpliwie potrzebujemy oczyszczenia, po to się modlimy, po to mamy pokutę, po to kruszymy te nasze serca od tej naszej pychy, egoizmu, miłości własnej. Potrzebujemy oczyszczenia, ale nie wolno nam próbować oczyszczać się samemu. Tylko z Jezusem i tylko z Maryją. Maryja powiedziała do świętej Łucji: módlcie się wiele i czyńcie ofiary za grzeszników, ponieważ wiele dusz nie ma nikogo, kto by się za nie ofiarował i modlił.